Yo, cześć, siemanko widzowie, z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o całkiem nietypowej inwestycji, dlatego że jest ona oparta w sumie głównie na jednej naklejce, która znajduje się w tej kapsule, być może po tytule już wiecie, o co chodzi, ale ja zapraszam Was do oglądania i zapraszam Was oczywiście na stronę SkinsMonkey, gdzie swoje skiny wymienicie i tutaj z kodem Kebus odbieracie sobie bonus i dostajecie darmowe $5 przy tradzie powyżej $100 oraz bonus do samej wpłaty 35%, także naprawdę spore bonusy, polecam zerknąć, zobaczyć, jak to wygląda, bo czasami zdarzają się naprawdę fajne crafty w ogóle na skinach, także można sobie z craftem coś fajnego wyłapać, no i link do stronki znajdziecie oczywiście w opisie. A my przechodzimy do samej inwestycji. Ja już mam tutaj przygotowane, klikamy sobie i tak jak widzicie, tak jest, jest to pojemnik z autografem z Katowic 2019. Jest to chyba najnowsza naklejka, jeżeli chodzi o tą najlepiej wyglądającą Dicka. Dokładnie tak. Na tą naklejkę był bardzo duży hype i w przyszłości coś czuję, że będzie jeszcze większy, dlatego że abstrahując od wszelkich zmian w CS-ie, liczba graczy diametralnie wzrasta, także prędzej czy później ta naklejka znowu będzie na fali, znowu będzie mocny hype na nią, więc jest to inwestycja, no myślę, że gdzieś tam przyszłościowa, taka długoterminowa, może nie aż tak, ale coś w pokroju mid łamany przez long terma. Także nie liczcie, że to będzie jakieś shortowanie tego. W każdym razie jest tutaj właśnie naklejka dickstacy. No i kapsuła póki co nie jest jeszcze aż tak droga, 30 zł to nie są jakieś tam pieniądze, które nas zbawią. Zwłaszcza że kapsuła sobie jeszcze troszeczkę spada, gdzieś tam cenka powoli się zniża. No i myślę, że za jakieś 30 nawet będziemy w stanie ją wyrwać za niedługo, więc po prostu obserwujcie sobie tą kapsułę, bo uważam, że jest to naprawdę ciekawa inwestycja. I tutaj jako przykład na to, że ta inwestycja rzeczywiście ma sens mimo jednej naklejki, która w niej jest, to jest to chociażby przykład z Roxem. Rox Holo wykierował praktycznie całą kapsułę z autografami. Także no tutaj macie bardzo dobry przykład, jak jedna naklejka może wpłynąć na kapsułę. Oczywiście nie zdarza się to często, ale są właśnie takie przypadki jak Dick, są takie przypadki jak Rox, które po prostu te kapsuły kierują. Więc to by było na tyle, szybki odcinek, ale mam nadzieję, że tematyczny. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, yo!